Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj zapraszam Was na trening za 200 tysięcy złotych. No może 150 tysięcy, ale na pewno nie mniej. Słuchajcie, dzisiaj trening na urządzeniu, tak można powiedzieć, ściance, urządzeniu, które nazywa się Kilterboardem. Co to jest? Jak to wykorzystać we wspinaniu i czy jest to coś fajnego, nowoczesnego, co pomoże Wam rozwinąć swoje umiejętności? Zapraszam do materiału. Chciałem dzisiaj podzielić się z Wami swoimi przemyśleniami poniekąd na temat tego trenażera, urządzenia, ścianki, którą mam za sobą. Nazywa się to Kilterboard. Sam Kilter, w moim odczuciu, genialne urządzenie treningowe. Mamy aplikację, w której możemy znaleźć całą rozpiętość i całą gamę boulderów oraz obwodów, czyli tych dłuższych takich do ćwiczenia wytrzymałości. Dodatkowo ta ścianka po wybraniu w aplikacji odpowiedniego bouldera, czy przystawki, czy obwodu, który chcemy akurat zrobić, podświetli nam chwyty, stopnie, chwyty startowe oraz chwyty końcowe, co umożliwia nam szybką wizualizację i podjęcie precyzyjnej próby. Dodatkowo, jeżeli rzucicie okiem tu, ściana posiada możliwość regulacji kąta nachylenia. Zazwyczaj jest to opcja mechaniczna, w sensie nie, że wajcha i kręcimy, tylko jest jakiś rodzaj silnika albo siłownika. Tutaj mamy do dyspozycji guziki góra-dół. Patrzcie, teraz zmniejszę kąt. Mogę ten kąt Też i zwiększyć. Oczywiście wraz ze wzrostem kąta będą też wzrastały trudności tych wszystkich przystawek, ale w aplikacji macie też możliwość zaznaczenia tego kąta, na którym chcecie pracować. Jak to działa? Chodźcie tu bliżej. Chwyty startowe są zaznaczone kolorem zielonym. Kolorem żółtym zaznaczone mamy stopnie. To, po czym mają się poruszać ręce, czyli chwyty, zaznaczone są kolorem niebieskim. A te, które przystawkę kończą, zaznaczone będą kolorem fioletowym. To, co jest fajne w tej aplikacji, możecie w bardzo łatwy sposób, czy w ogóle w trenowaniu na kilterze, możecie w bardzo łatwy sposób monitorować swój progres, ponieważ aplikacja pozwala na zapisywanie tego, jaką trudność pokonaliście, w jakim stylu, nie? Czy od razu, czy to zajęło kilka prób. Macie do tego wgląd, w związku z tym idealne jest to, że ten system jest mierzalny i pozwala nam w łatwy sposób ten nasz progres, postęp, rozwój formy kontrolować. Czy warto na tym trenować? Tak. Aktualnie na Śląsku możecie znaleźć dwie ściany wspinaczkowe, na których ten kilter z możliwością regulacji kąta jest zainstalowany. Jest to Skarpa Bytom, gdzie znajduje się teraz, oraz ściana boulderowa Katowice Ligota Limbo. Tam też mamy takiego kilterka z nieco innym mechanizmem, ale jakby całość jest, jego rozmiar i zasada działania jest taka sama. Aha, aplikacja łączy się po Bluetoothie, wykorzystuje też lokalizację, jest darmowa zarówno na iOSie, jak i na Androidzie, tak mi się wydaje. W związku z tym naprawdę, słuchajcie, warto z tego korzystać. Jest to bardzo, bardzo fajne urządzenie czy trenażer, a ja wracam do wspinania.